Jana Winderen do lat dziewięćdziesiątych, do początku lat dziewięćdziesiątych zajmowała się fizycznymi rzeźbami, obiektami i podczas studiów na Goldsmiths College w Londynie w, na początku lat dziewięćdziesiątych doszła do wniosku, że już nie interesują ją te fizyczne obiekty. Zaczęła się coraz bardziej koncentrować na tym, co, co świat jej oferował. Zajęła się wówczas wideo i dźwiękiem. Naturalną konsekwencją tego były nagrania terenowe. Z początku y, nagrywała to, co miała pod nosem, czyli okolice Londynu. Niemniej coraz mm, więcej uwagi poświęcała zwierzętom, ale zwierzętom, które były trudne do nagrania, takim, które żyły bardzo wysoko, albo bardzo nisko, albo bardzo daleko, lub po prostu w ekosystemach, które na co dzień dla nas są niedostępne, jak na przykład ekosystem wodny, który nie tylko wymaga wejścia do tego ekosystemu, ale także wykorzystania specyficznej technologii, która umożliwi nagranie takich, takich zwierząt czy takich dźwięków. Chodziło tutaj też o nagrywanie dźwięków nieco zaskakujących, to znaczy zwierząt, których dźwięków my normalnie nie, nie jesteśmy w stanie usłyszeć, bo są to mikrodźwięki właściwie nagrywane mikrofonami, hydrofonami często, więc tutaj można chociażby przywołać dźwięki wodnych owadów, które Jana Winderen wykorzystuje w swoich nagraniach terenowych. Dźwięki, które Jana Winderen nagrywa i wykorzystuje w swoich utworach, mają tę szczególną cechę, że nie da się ich w żaden sposób innymi metodami naśladować. Można je czasami porównać do pewnych wygenerowanych komputerowo dźwięków elektronicznych, ale tak naprawdę, gdy, gdy słuchamy jej utworów, dochodzimy do wniosku, że jest w nich coś, coś organicznego, a zarazem nie jesteśmy w stanie przyporządkować tego czy tych dźwięków żadnym znanym nam formom życia, których, których dźwięki nasze nieuzbrojone ucho jest w stanie wychwycić. Więc tutaj To ten interfejs polegający na zastosowaniu odpowiednich narzędzi, a więc hydrofonów, czułych mikrofonów, przetworzeń. Muzyka staje się abstrakcyjna. Przestaje być muzyką czy dźwiękiem nagranym z natury. Przestajemy szukać tego desygnatu, albo inaczej mówiąc, przestajemy szukać źródła samego dźwięku. Przestajemy szukać w głowie jakichś skojarzeń z tym, co może być źródłem tego dźwięku. Festiwal Soundplay zrodził się z ciekawości, z ciekawości muzyką nazywaną muzyką konkretną, czasami muzyką opartą na nagraniach terenowych, field recording. Czymś, co istnieje w gruncie rzeczy od z mała siedemdziesięciu lat, od kiedy Pierre Schaeffer prowadził swoje pierwsze, pierwsze eksperymenty w tym, w tej dziedzinie w latach czterdziestych, ale można powiedzieć, że w gruncie rzeczy ta muzyka, którą nazywamy muzyką, muzyką konkretną czy muzyką akuzmatyczną, jest ściśle związana z dwudziestowiecznym i dwudziestopierwszowiecznym rozwojem technologii, technologii nagrań.
Tre hundrede og enoghalvfjerds bedes kontakte lokale nul enoghalvfjerds.
Strawiński w latach trzydziestych stwierdził, że muzyka dwudziestego wieku będzie ściśle związana z technologią nagrywania. Więc tutaj muzyka konkretna i muzyka związana z field recordingiem bardzo dobrze to pokazuje, że rzeczywiście współczesna kultura muzyczna poszła za, za tym, co, co zdiagnozował Strawiński nie, niecałe sto lat temu.
Ideą festiwalu jest też pokazanie tego, czy, czy zaprezentowanie takich dzieł, które dowodzą, że field recording nie jest wyłącznie domeną ludzi, którzy, którzy mają jakąś szczególną pasję związaną z nagraniami natury, albowiem artyści posługujący się field recordingiem w, swoich, w swojej praktyce twórczej nagrywają bardzo no, dźwięki z bardzo, bardzo różnej proweniencji, nie tylko natura, nie tylko mm, przemysł, ale również dźwięki miasta, dźwięki e, zwierząt, często dźwięki zwierząt żyjących w trudno dostępnych przestrzeniach. Natomiast to, co nas chyba najbardziej tutaj interesuje, to to, w jaki sposób te nagrania są przetwarzane w postać gotowego, interesującego dzieła artystycznego.
Ten festiwal nie będzie, nie będzie hermetyczny, nie będzie zamknięty wyłącznie na takie czyste, czysty field recording, że nie tylko interesuje nas muzyka tworzona wyłącznie z nagrań terenowych, ale interesuje nas muzyka, która w jakiś sposób też odnosi się do tych nagrań terenowych, nawet jeżeli to czyni w sposób przewrotny. Tutaj można podać przykład grupy Porcje Rosołowe.
Jana Winderen wykorzystuje technikę komputerową do obróbki materiału dźwiękowego, natomiast nie znaczy to, że poddaje ten dźwięk daleko idącej filtracji. Otrzymujemy właściwie wyczyszczony dźwięk, dźwięk zwierząt, które ją interesują, wyczyszczony z otoczenia, wyekstrahowany, wyabstrahowany z otoczenia. Przez to ten dźwięk nabiera jeszcze bardziej enigmatycznego charakteru. Nie jesteśmy w stanie go przyporządkować niczemu, co, co jest nam znane. Ponieważ ten dźwięk jest bardzo wzmocniony, no to też nie, nie znamy skali zwierząt, które, które, których dźwięki nagrywa. Nie zdajemy sobie często sprawy z tego, że zestawia chociażby dźwięki ptaków, ze śpiew ptaków z dźwiękami pocierania się kończyn, kończyn mikro, mikroskopijnych owadów.
Festiwal Soundplay jest próbą odpowiedzi na, na pytanie, czym właściwie jest sztuka, sztuka dźwięku związana z field recordingiem, muzyka konkretna, współczesna, jak wygląda współczesna muzyka konkretna, co robią artyści, którzy wykorzystują nagrania terenowe w tworzeniu form rozbudowanych, często form muzycznych, ale też i instalacji dźwiękowych.